Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o przyssawie próżniowej, automatycznej akumulatorowej przyssawie próżniowej sprzedawanej na sklepie Hefajstos i od tego sklepu właśnie, od hurtowni Marek Lekan dostałem taką przyssawę do testów i ona będzie testowana na najbliższej robocie. Natomiast, żeby już nie przedłużać, tylko zaprezentować, postanowiłem zrobić test tutaj w studiu. Zrobimy sobie zbliżenia struktury i pokażę Wam, jak wygląda praca tą przyssawą z bliska. Zrobimy takie makro, jak to się tam fajnie dopasowuje, jak to wygląda. Oczywiście zobaczymy też z dalsza, jak przyssawa pracuje, jak wygląda i tak dalej. Przyssawka jest zapakowana w takie opakowanie, wytłoczkę ja to nazywam. Standardowe, ale bardzo normalnej jakości. Nic tutaj nie brakuje. Jest to takie sztywne, konkretne, ochrania nam urządzenie w transporcie. Można to chować do kolejnych innych, jeszcze większych skrzyń. Jest to wykonane fajnie, na normalnym poziomie, takim godnym tego narzędzia. Tyle. W zestawie jest kabel USB-C do ładowania, no ale to takie już detale możemy sobie pominąć. Jest kabelek. Ja wykonałem jedno ładowanie do pełna. Urządzenie ładowało się no od czerwonej lampki, od czerwonej diody tutaj ładowało się całą noc ładowarką do telefonu. O, podłączyłem i się naładowało do rana, było naładowane. Tyle mnie interesuje. Ładuje się przez całą noc, więc jeżeli zauważę, że mam już czerwone, da się tym pracować jeszcze jakiś czas oczywiście, natomiast wiemy, że trzeba to ładować. Raczej nie doładowujcie po 15 minut tam w trakcie pracy. Pilnujcie, że jak się zaświeci ta czerwona lampka, teraz jest zielona, nie? Jak się zapali czerwona, to trzeba iść naładować i tyle. Zabezpieczenie części roboczej z takiego miękkiego, znaczy miękkiego, no miękkiego tworzywa, cieniutkiego. Urządzenie wykonane bardzo ładnie, porządne urządzenie, ale proste. Zobaczcie, jak to wygląda. W takiej standardowej formie przyssawy próżniowej. 20 cm średnicy.
Część gumowa to jest jeden element, część stalowa to jest drugi element. Oczywiście tam w środku są jakieś inne jeszcze elementy, na przykład zatopiony taki pierścień duży w tej gumie, ale nie ma do tego dostępu. Obydwa elementy są połączone ze sobą śrubami szóstkami i mamy takie duże otwory jeszcze pod śrubeczki, ósemeczki. Gdybyśmy chcieli w jakiś sposób jakieś akcje, kombinacje robić, tutaj coś przykręcać, to jest kilka możliwości. Tyle na ten temat, bo będą zdania podzielone, czy można, czy nie można, czy chcemy, nie chcemy. Tak to wygląda, moi drodzy. Tak to wygląda. Drugi element to jest element stalowy, rękojeść połączona z tymi elementami tutaj montażowymi na stałe. To jest jedna część. Jeden taki element rozbudowany, malowany proszkowo, pozostawiona taka struktura matowa. Jest to antypoślizgowe, ale nie tak jak guma, ale mocno takie antypoślizgowe, tępe. Na pewno będzie łatwe w utrzymaniu, w czystości. Pamiętamy o tym, żeby przyssawami pracować raczej właśnie w takich warunkach czystych, szanować to, dbać o te narzędzia i nie pracujemy na mokro, na mokrych płytkach albo mokrą przyssawą. Chyba żaden producent, którego ja znam i kojarzę, nie rekomenduje pracy na mokro, czy na jakimś kurzu, czy brudzie. Tego nie robimy. Tyle, moi drodzy, na temat samej pracy. Omówimy sobie szybko jeszcze tutaj przyciski na tym i funkcje tych przycisków. Tutaj mamy element, który nam zwalnia, zawleczka, która zwalnia nam powietrze. Wtedy powietrze się dostaje pod przyssawę. Tutaj mamy przycisk włącz, wyłącz do pompki i mamy USB-C, gniazdo USB-C do ładowania. No i tyle. Taka jest funkcjonalność tego urządzenia. Tam jest dioda, która będzie się świeciła albo na czerwono, albo na zielono, w zależności od tego, w jakim stopniu mamy naładowany czy rozładowany akumulator. Koniec omówienia. Test. Test będzie polegał na tym, że sprawdzimy sobie, jak urządzenie łapie nam na różnych płytkach. Płytka matowa ze strukturą, ale gładką i niewysoką. Trzyma bardzo dobrze. Tutaj w ogóle nie ma tematu. Muszę Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, co odpowiada za trzymanie i w jaki sposób to trzyma. Bo przyssawa nie trzyma tylko obwodem, przyssawa tu jest miękka na środku, więc to też się dosysa. Przyssawa ma miękki rant o wysokości około centymetra od tego dołu tutaj, około centymetr jest to podniesione i mamy 5 takich cienkich paseczków gumowych, które się dopasowują do struktury płytki czy do kształtu tej powierzchni płytki. Próbowałem na takiej powierzchni, w takich kwadratów podniesionych w takie piramidki, około półcentymetrowej wysokości kwadraty tej wielkości. Dopasowała się, docisnęła się, trzeba było docisnąć, uruchomić, ale złapała i trzymała bardzo dobrze, więc nawet mocno pofalowane płytki o bardzo wysokiej jakiejś strukturze czasami będą trzymały bardzo dobrze. To sprawdziłem, no ale musiałem tutaj przyjść z szafą <laughs> albo nakręcić, bo to na drzwiach szafy próbowałem. Taka ciekawa struktura i tak O kurczę, a zobaczymy, czy na tym złapie. I złapało. Dobra, po drugiej stronie płytki, bo to jest taki test niespodzianka. Dzisiaj będziemy testować płytki po dwóch stronach. Tutaj mamy przetłoczenia w formie takich napisów, ale tutaj również bez większego problemu przyssawka po prostu łapie i jesteśmy w stanie nawet taką płytkę z przetłoczonymi napisami złapać i to bez większego wysiłku, jak widzicie, urządzenie samo się dociągnęło, co przy innych przyssawach, które używałem, raczej byłoby niemożliwe, ponieważ każdą jedną przyssawę trzeba docisnąć, aby ją zamontować. Dociskamy i wtedy odpompowujemy albo podnosimy zawleczkę, która nam dociąga narzędzie. Tutaj to się dociąga samo. Kładziemy. Tutaj już jest mocna struktura, ale jak widać dociągło fajnie, złapało. Struktura, no mocna, mocno podniesiona struktura i kojarzę, że na tych płytkach przyssawki takie zwykłe, tradycyjne po chwili se puszczały. Więc to był o tyle problem przy montażu tego typu płytek. Zazwyczaj jest kłopot, że trzeba się śpieszyć albo rezygnujemy z przyssawek. Tutaj akurat, czy też kontrolujemy, tutaj nie musimy kontrolować, bo urządzenie samo za nas dociąga i kontroluje to podciśnienie. Znowu zapomniałem, jak się nazywa zegarek. W odwrotną stronę jest manometr i ten drugi, no to tam jest taki widz. To proszę również o skomentowanie, jak macie taką możliwość, żeby inni widzowie, mi to nie jest jakoś niezbędne do życia, jak zresztą wiele innych rzeczy. Ale niektórzy widzowie szukają czasami takich niuansów i fajnie, bo to jest pomocne. Kanał tworzymy razem i rozmawiamy o narzędziach, czyli ja mówię pewne rzeczy, wy mówicie pewne rzeczy, uzupełniamy sobie te informacje i to jest fajne. Cieszę się, że w ogóle, że te komentarze tam się pojawiają takie. Dobra. Druga strona, tutaj też pokażemy, to jest taka mocno strukturalna strona, matowa oczywiście, to nie jest element, który miałby w jakiś sposób nawet służyć do przyssawania, ale zobaczymy, jak działa ta przyssawa. I ona tutaj zakładam, że się sama już nie przyssa. No, zbyt duże pory są, więc jej pomagamy i ona sobie dociąga. No i będzie kontrolować to podciśnienie i będzie sobie dociągała, no nie? W momencie, kiedy jej tam puści trochę lewego powietrza, no to sobie dociągnie, ale cały czas mamy to pewne, zamocowane, gotowe do pracy, więc możemy nałożyć klej, uformować ten klej, obmyć płytkę, podejść gdzieś tam do ściany, zamocować sobie, podnieść, podklinować i tak dalej. A Urządzenie kontroluje i dociąga sobie tak, żeby zawsze pewnie trzymać. Moi drodzy, jak dla mnie urządzenie bardzo fajne i ciekawe. Wydaje mi się, że jeżeli macie możliwość podjechać do Marka Lekana, tam do hurtowni w Gliwicach z jakąś mega trudną płyteczką, to można, spróbujcie, nakręćcie telefonem film, wrzućcie na YouTube'a, wrzućcie na Facebook, czemu nie? Możecie oznaczyć również i mnie. Chętnie pooglądam, chętnie zobaczę. Zachęcam do tego typu działań, żebyśmy wszyscy mieli jak najwięcej informacji o narzędziach i żebyśmy się tymi informacjami wymieniali, moi drodzy. Po to powstał ten kanał lata temu i cały czas te filmy powstają głównie po to, aby wymieniać informacje o narzędziach. W tym filmie to wszystko. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się. Hej.